Mieliśmy swoje sytuacje, mieliśmy 4 sytuacje w tym momencie do rozegrania. Czego my się boimy? Piłkę grać! Nakręcić się, to nie jest jeszcze nic przegranego. Nakręcić się, trzeba to odkręcić, trzeba szybko zdobyć bramkę na 1-1 i dać maksa teraz jeszcze ile można. Spokoju trochę przy tych sytuacjach. Jeżeli jest sytuacja zwód, uderzcie to i same momenty. Wrócić do grania można spokojnie, bo jest tych sytuacji dużo. Nie możemy się tylko nadziać na jakiś kontratak, dlatego musimy być odpowiednio tu zabezpieczeni. Szukać możliwości i pewności siebie. Dawaj ci, co się rozgrzewają, dawaj. Jest kurwa 50 tysięcy ludzi na stadionie. Jest ludzie, którzy w was wierzą. Trener, który w was wierzy. To wy musicie teraz sami uwierzyć w siebie. Jeszcze raz wam mówię. Nie wierzycie w ogóle w siebie i w swoje umiejętności. Potraficie każdy grać w piłkę, tylko sprzedać to na boisku teraz. Wziąć tą piłkę, zabrać, wygrać pojedynek, wywalczyć tą piłkę. I za wszelką cenę dążyć do tego realizowania, co robimy. Każdy z zawodników! Spójrzcie na siebie, uwierzcie trochę w siebie, no! Każdy w klubie gra jednym czy drugim! Każdy w klubie jest wiodącą postacią! Przekazać to na boisku teraz! Wyjść na to boisko, pokazać charakter i uwierzyć sami w siebie! Jak nie wierzycie, to wam mówię, trener was wierzy! Wyjść na boisko i wygrać ten mecz!